Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Pora na święta w Hogwarcie. Zobaczcie, jak wygląda kalendarz adwentowy LEGO Harry Potter. trzysta jeden elementów za sto pięćdziesiąt złotych katalogowo, to jest stała cena kalendarzy adwentowych na licencji w tym roku. No i jeśli chodzi o zestaw z Harry'ego Pottera, ten właśnie kalendarz, który dzisiaj Wam pokażę, mamy motyw taki, że dzieją się tutaj święta i w sumie Hogwart się do świąt przygotowuje. Mamy bardzo ładną minifigurkę ducha, a właściwie duszycy, duchowiny. No i mamy też dwa portrety czarodziejów. To akurat jest bardzo fajne, bo jeśli macie dużo powtórek i jeszcze jakichś Wam brakuje, to jest szansa, że tutaj sobie nieco uzupełnicie kolekcję. A poza tym mamy kilka minifigurek uczniów, mamy też Dumbledora, a co poza tym dowiemy się już za chwilę, jak po prostu to wszystko rozbebeszę i będę wyciągał po kolei zawartość okienek od pierwszego do dwudziestego czwartego. No to co, wesołych świąt i jedziemy! Wszystkie minifigurki, które znajdziecie w kalendarzu, widzicie już na jego opakowaniu. Mamy tutaj Malfoya, Cho Chang, Susan Bones, Harry'ego, Flitwicka, Dumbledora i ducha kolędniczki. Chyba najfajniejsza figurka w całym zestawieniu. A jeśli chodzi o dodatkowe akcesoria, to tych już tutaj nie widać w całości, ale zaraz będziemy się im przyglądać. Tak to wygląda z drugiej strony. No i możecie zobaczyć, co tutaj się znalazło. Nadal nie wiem, czy to wszystko, no bo mamy na przykład ekspres do Hogwartu, który jeździ sobie wokół choinki. Mamy tutaj jakieś poszczególne stoły przypisane do domów. Mamy też figury domów i to jest bardzo fajne. Zobaczcie, jak pociesznie wygląda ten borsuk z Hufflepuffu, który jest takim gargulcem kamiennym. No i będziemy też szukać portretów. Dobra, nacinamy w takim razie plomby. Raz i dwa. I otwieramy po kolei okienka. Jedynka znajduje się tutaj. I w jedynce znajdziemy Harry'ego i podstawkę taką z Gryffindorem, właściwie z gryfem, choć powinien to być lew i w sumie nie wiem, jak to wygląda. Taki gryfolew to jest wręcz, ale okej, już wiecie, jeśli chodzi o kwestię nawet e, wszystkich oznaczeń Ravenclaw, to tam jest najczęściej problematyczny temat. A tutaj mamy hmm, no chyba właśnie tego borsuka, którego przed chwilą oglądaliśmy w dwójce. E, trójka jest w prawym górnym narożniku i tutaj mamy stół zastawiony jedzeniem. Z kolei e, czwórka znajduje się, gdzie ja już jestem powoli ślepy. O, tu jest czwórka. I w czwórce znajdziemy choinkę, taką dość niedużą. Szukam w takim razie piątki, a ta znalazła się w tym miejscu. No i tutaj mamy kolejny stół, na którym znajdziemy książkę i fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. Szóstka jest w tym miejscu i szóstka skrywa figurkę Malfoya i postument Slytherinu.
Ustawiamy to w takim razie sobie według kolejności. Szukam zatem siódemki, która jest w lewym dolnym rogu. No i tutaj mamy... Hmm, może to jest wąż Slytherinu. Jak złożę tego gargulca, to będę e, widział, bo jak na razie to te instrukcje są takie, wiecie, niezbyt y, idealne. Kiedy jeszcze oglądam je z odległości, w ósemce znajdziemy tak zwane krakersy. Coś, co w kulturze brytyjskiej jest popularne, gdzie po prostu chowa się niewielkie niespodzianki e, do takich właśnie opakowań, które ciągnie się z obu stron i wypadają ze środka jakieś takie niewielkie upominki. Tutaj mamy Susan Bones wraz z postumentem. Dziesiątka jest w tym miejscu. I a, tutaj się znajduje borsuk, czyli tam mieliśmy chyba lwa. Powiem wam, że nie wyglądał jak lew. Czyli mamy tutaj taką kolejność zachowaną. Kolejny stół, gdzie mamy planszę do gry w szachy i to była jedenastka. W takim razie szukam dwunastki, która jest w tym miejscu. No i mamy tutaj prezenty i Hedwigę. Odkładam sobie to na bok i szukam trzynastki, która jest z kolei tutaj. I mamy Cho Chang i postument Ravenclaw. Czternastka zawiera gargulca do tego postumentu. I szukam piętnastki, której w sumie nie muszę daleko szukać, bo jest pod ręką. I mamy jeszcze jeden stół. Jeśli chodzi o te akcesoria, to akurat to jest naprawdę spoko, bo to są bardzo takie użyteczne elementy. Szesnastka jest w tym miejscu i znajdziemy tutaj figurkę pani kolędniczki, której się zmarło kiedyś. Być może po prostu tak fatalnie śpiewała. O, tu znajdziemy ekspres do Hogwartu, który jest zarazem podstawką pod choinkę, więc zakładam, że tu może być choinka. I dokładnie tak jest. Choinka, która została zwieńczona czapką Mikołaja na samym czubku. Dziewiętnastka to profesor Flitwick i jeden z obrazów. Szukam dwudziestki i w dwudziestce znajdziemy kominek, również z obrazem. O, myślałem, że obraz będzie drugi do Dumbledora dodany, skoro ten tutaj był u Flitwicka. A tutaj mamy jakiś taki wieniec wiszący na e, jakichś takich haczykach. dwadzieścia dwa, jeszcze jeden stół, ale w sumie nie zastawiony tak dla odmiany tym razem. I przedostatnie okienko to indyk, no to akurat element, który bardzo lubię. I dwadzieścia cztery To Dumbledore. Taki, wiecie, substytut Mikołaja. No to co, zaraz do Was wrócę z poskładaną zawartością okienek. No i tak to wszystko wygląda. Jeśli chodzi o gargulce, to powiedziałbym, że raz jest lepiej, raz jest gorzej, bo o tyle, o ile na przykład borsuk rzeczywiście wygląda jak borsuk, to tak już z wężem Slytherinu mam problem, bo on bardziej przypomina mi łabędzia. No i jeśli chodzi o lwa, to naprawdę chyba nie tak wygląda lew. Ale co ja tam będę wiedział o gargulcach? Tutaj jeszcze macie ptaszora. Zobaczcie, jak wygląda orzeł w locie. Naprawdę spoko. No, a jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, no to tak, mamy taką niewielką choinkę, która chyba tak samo albo prawie tak samo rok temu, jeśli dobrze pamiętam, wyglądała w kalendarzu LEGO Friends. Była naprawdę bardzo podobna. Tutaj mamy nieco większą choinkę, pod którą pędzi ekspres do Hogwartu i to jest, myślę, całkiem fajny akcent. Są też bogato zastawione stoły, no bo zobaczcie, mamy tutaj dużo słodkości, jest croissant, jest jakaś tarta. Tu z kolei znajdziemy fasolki wszystkich smaków, ale i książkę, która w środku ma zadrukowanego tajla. Lubię takie detale i to jest zdecydowanie duży plus. Jeśli chodzi o ten stół, możemy tutaj znaleźć choćby kremowe piwo czy szachy czarodziejów. No a tutaj mamy na przykład słoik z kwachami, pewnie prosto z Miodowego Królestwa. Jest też taki niewielki kominek, nad którym znajdziemy obraz Roweny Ravenclaw i jeszcze drugi obraz, który trafił mi się w tym kalendarzu, to Godryk Gryffindor. Mamy również prezenty, na jednym z nich siedzi Hedwiga, a może ona po prostu go jeszcze niesie i w środku znajdziemy Donata, więc nie wiem, może Dursleyowie wysłali po prostu Harry'emu taki prezent i miało być śmiesznie. Jest też stół, na którym znajdziemy ogromnego indyka, który został udekorowany jakimiś takimi świątecznymi akcentami. No i tutaj możemy wyciągać niespodzianki. I zerknijcie też na minifigurki. To, co najbardziej podoba mi się w figurkach z tegorocznego kalendarza adwentowego LEGO Harry Potter, to bardzo ładne torsiki domów, no bo zobaczcie, że każdy z uczniów dostał tak fajnie zarzucony szalik przez ramię. I zarówno Cho Chang, jak i Malfoy, czy też Harry, czy Susan Bones mają tak ładnie zadrukowane torsy. Co do nauczycieli, no to Flitwick ma naprawdę zdobne ubranie, tutaj wszystko błyszczy się na złoto, wygląda to bardzo dobrze. Dumbledore też założył jakieś odświętne szaty i wygląda naprawdę w takiej świątecznej atmosferze, no ale i tak najlepszą figurką w tym kalendarzu jest duch pani kolędniczki. Na wyposażeniu znajdziemy jakieś nutki i ona może tak się unosić nad wielką salą i śpiewać sobie kolendy. Bardzo ładnie wygląda suknia, bardzo ładnie wygląda zadrukowana buźka z obu zresztą stron. Na dodatek fajna fryzurka, naprawdę totalna petarda i dla takich figurek warto kupować kalendarze.
Kalendarz adwentowy LEGO Harry Potter to takie klockowe D L C, no bo wyobraźcie sobie, że chcecie zamienić wasz Hogwart z klocków w Hogwart, który jest otoczony świąteczną atmosferą. No i kupujecie sobie taki kalendarz i modyfikujecie wnętrza i możecie zamienić wielką salę właśnie na wielką salę, taką gotową na Boże Narodzenie. Możecie sobie też powrzucać figurki, które są ubrane już w bardziej zimowym klimacie i pod tym kątem to jest naprawdę spoko. Jeśli chodzi o dekoracje w postaci tych e, gargulców przypisanych do domów, okej, fajnie, jest to jakiś pomysł, szacunek za nadruki, natomiast same figury jedne wyglądają lepiej, drugie gorzej, a jeśli chodzi o te wszystkie wieńce, ozdoby i tak dalej, no to to są rzeczy dość powtarzalne. To są rzeczy wtórne, które podobnie wyglądają w Potterze, we Friendsach, w City i tak dalej. No ale mimo wszystko jest to całkiem fajne rozszerzenie. Więc jeśli do tej pory nie mieliście do czynienia z kalendarzem z Harry'ego Pottera, w tym roku na pewno warto go kupić. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!